Czy uda ci się rozpoznać influencera po jego pokoju? Za chwilę pokażę ci siedem kadrów pomieszczeń charakterystycznych dla różnych polskich youtuberów albo tiktokerów, w których, uwaga, nagrywają albo nagrywali swoje filmy, a twoim zadaniem będzie rozszyfrować, do kogo należy owy pokój. Dziś mamy dzień pokoju, więc zaobserwuj mnie, jeśli jeszcze jakimś cudem tego nie robisz, i na koniec filmu napisz, ile na siedem udało ci się zgadnąć. Jedziemy. Zaczniemy czymś prostym, wydaje mi się, że każdy, kto ogląda TikToka, dobrze zna ten salon. trzy, dwa, jeden, oczywiście łatwo gang. Lecimy dalej i coś dla fanów polskiego YouTube'a. trzy, dwa, jeden i stary pokój Naruciaka i oczywiście Naruciak. Pora na coś, żeby chłopy się mogły wyłożyć. trzy, dwa, jeden. Myślę, dziewczyny, dobrze wiedziałyście, że to jest Klaudia Sadownik. Przechodzimy na nieco trudniejszy poziom. Czy poznajesz to charakterystyczne okrągłe okno? trzy, dwa, jeden. Trąba w starym domu ekipy. Loża szyderców, biblioteka, kanapa, kto to może być? trzy, dwa, jeden. Niestety upadła ekipa Goats. A co tam panowie, jeśli zgadliście Klaudię, to tego już pewnie nie zgadniecie. trzy, dwa, jeden. Różowa ściana i Julia Machunik. Dobra, jeśli zgadniesz to, to serio jesteś wyjadaczem polskiego internetu. trzy, dwa, jeden. Patec i Bodzio z kanału Wszystko Vlog. Dobra, miało być siedem, ale będzie osiem, nie zaszkodzi. trzy, dwa, jeden. Oj, to tylko nieliczni by zgadli, bo to był mój pokój. Pozdro.